Dzisiaj postaram się tak w dużym skrócie opowiedzieć o mojej zabawie z boróweczką. Już kilka lat tą boróweczkę się bawię. Tak, żeby zloty i upadki. Zaczynając od zabawy z borówką, no to musimy wybrać sobie pierwsze co, no to jakieś miejsce, gdzie ona będzie rosnąć. Tak jak widać, no tutaj mam miejsce dość dobrze nasłonecznione, także nie ma problemu, możemy posadzić ją w miejscu nasłonecznionym, nie musimy w jakimś zaciszu czy w jakimś cieniu. Jeżeli posadzimy boróweczkę w cieniu, no to te owoce już nie będą tak słodkie, jakby ta borówka rosła w dobrym nasłonecznieniu. Co do kopania dołeczka pod tą boróweczkę, no to tak jak mówiłem w wcześniejszych filmikach, lepiej szerzej, jak głębiej. Głębokość, no to tak możemy posadzić w granicach czterdziestu centymetrów ten dołeczek wykopać. Co do szerokości, no to nawet około metra możemy to pomieszać tą ziemię. Tak jak wiadomo, borówka ma płytki system korzeniowy. Należy też zapewnić jej dość dobrą wilgotność, bo dość szybko może nam po prostu boróweczka przysnąć, jeżeli będą duże upały. Najlepiej ją zabezpieczyć, czy to torfem z góry, czy to jakimiś trocinami, czy korą, żeby ta ziemia tak szybko nam też nie wysychała. Co do sadzenia, tak jak tutaj widać, ja tu mam gdzieś posadzone około metra, metra odległości. Tak jak już teraz widać na tym filmiku, jest to troszkę za mało. W zależności od odmiany borówki, no to niektóre rosną na szerokość, jedne bardziej do góry, ale myślę tak metr dwadzieścia można spokojnie borówkę posadzić, czy nawet metr trzydzieści. Tak jak widać, krzaki dość dobrze się rozrastają, także lepiej troszkę rzadziej niż za gęsto, bo wtedy będziemy musieli się bardziej bawić z tym przycinaniem, żeby nam te gałęzie jedno drugie się nie obcierały, żeby nie pouszkadzało gałęzi. Także odnośnie ziemi, no to tutaj mam przykład borówkę posadzoną w zwykłym torfie marketowym, pomieszany z ziemią, z torfem z lasu, z borówki. Szału nie ma, nie jestem zbyt zadowolony. Tutaj ta boróweczka może tyle, że rośnie bardziej w cieniu. Słabo mi to buja. Nie wiem, czy to kwestia odmiany borówki, bo tu jest akurat borówka Spartan, która już tak jak widać zaczyna owocowanie. Jest to jedna borówka, jedna z najwcześniejszych odmian boróweczki amerykańskiej. Czy to odnośnie ziemi, także proponowałbym kupić torf ten prasowany w balach, pomieszać z trocinami, najlepiej trotami sosnowymi, bo najszybciej się rozkładają i dodatkowo nam zakwaszą. I do tego dorzucić trochę kory, przemieszać jeszcze z korą sosnową i w takiej ziemię, taką ziemię najlepiej taką boróweczkę wsadzić. Tutaj widać drugi rok mi teraz ta boróweczka rośnie, jak już pędy poszły. Nie ma na tych grubych pędach, tak jak widać, owoce fajne, grube. Także te, te owoce akurat tu jest odmiana Blue Crop. Tutaj mamy również odmianę Blue Cropa i tak jak widać akurat jest fajne porównanie. Tu jest dużo więcej owoców, pędy są cieńsze i tak jak widać owoc jest drobniejszy. Przy takiej jakbyśmy mieli plantację już takie pod kątem handlu, no to wszystkie takie gałązki byłyby do wywalenia, zostawiałyby, Zostawiają plantatorzy tylko takiego na grubych pędach, z tego względu, żeby było mniej owoców, a owoce były takie deserowe, po prostu grubsze. I wszystkie te pędy, które tutaj widzimy, opadają w dół na cienkich, na cienkich pędach. Owoce, które mamy, trzeba będzie wszystko już potem na wiosnę powycinać. Zostawiłem z tego względu, że chciałem, żeby było trochę więcej owoców, ale jak nam nie zależy na dużej ilości, no to możemy takie pędy podcinać. Wtedy będziemy mieć troszkę mniej, ale owoce będą dorodniejsze. Także wszystkie te pędy, tak jak tutaj widać, te cienkie, wszystkie zwisające w dół. Na wiosnę wszystko poprzecinamy. Teraz nic nie tniemy, jedynie co, no to możemy sobie poobrywać te czubeczki, bo i tak nam mszyca, czy tam słońce nam troszkę upaliło. Także możemy podrywać, ładnie nam się tutaj będą drzewka rozkrzewiać, tak tutaj widać, podcinane czubki i ładnie nam boróweczka wypuszcza nowe pępce, ładnie się nam wszystko tutaj to do góry rozkrzewi. Ziemię mamy powiedzianą, co do, co do nawożenia, albo co do zakwaszania ziemi, bo wiadomo, boróweczka lubi kwaśną ziemię, ale też nie zakwaśną, także trzeba z tym też uważać, żeby z tym zakwaszaniem na pewno nie polecam kupować takich oto urządzeń, które nam mierzą P H. Cena około dwudziestu do trzydziestu złotych, nic to nie daje. Ja przez te właśnie urządzonko w początkowej fazie mojej zabawy z borówką poupalałem krzewy. Pokazywało, że jest wysokie P H, zakwaszałem, zakwaszałem, aż doszło do takiego momentu, że po prostu już borówka się upaliła. Także nie polecam takiej, takiej zabawy. Jeżeli wsadzimy w dobrą ziemię, tak jak tutaj mówiłem, odnośnie tego torfu, kory i trocin, nie musimy się jakoś zbytnio przejmować tym, że nam borówka się po prostu ziemia nam się odkwasi. Ważne, żeby co jakiś czas tak tutaj dosypywać tych trociny, żeby na bieżąco nam to wszystko też gniło. Zakwaszamy, tak jak mówiłem, siarczanem amonu, łyżka na dziesięć litrów wody. Ja to zakwaszałem w tym roku bodajże trzy razy. Nie ma co za bardzo przesadzać. Jeżeli nam borówka stanie w miejscu, nie będzie przyrostów, będą żółte liście czy coś w tym stylu, no to wtedy możemy się pobawić i troszeczkę zakwasić. Ale jak borówka ma ładne liście zielone, nic się nie dzieje, tak jak widać. Fosfor jest, bo liście sobie ładnie świecą. Potasu też nie ma, nie ma przebarwień. Także tutaj boróweczka jest zdrowa, tak jak widać już spartanik ładnie nam dojrzewa. Tam akurat na tym krzaku jest mniej owoców, tak jak widać będą większe. Tamten mniejszy krzak, więcej owoców i te owoce będą troszeczkę mniejsze. Także tutaj mamy odnośnie zakwaszania. Co do nawożenia, ja nawoziłem trzy razy w tym roku delikatnym nawozem. Tak jak tutaj mi ludzie mówili, że sam nawóz ładuje, to jest nawóz ten, który stosowałem, Rosasol. Jest to nawóz dolistny. Tak samo nadaje się do fertygacji, że ja dawałem taką dawkę jak pod kątem fertygacji na szkółkach ładują ten nawóz cały czas. Jeżeli jest już zastosowana fertygacja, ja to zastosowałem tylko trzy razy pod kątem potasu, fosforu.
Żeby nam te owoce były bardziej jędrne, owoc był smaczniejszy. Daweczka bardzo słaba. Nie bawiłem się w jakieś żadne naturalne nawozy. Początkowo się bawiłem, ale tak jak przeczytamy skład wszystkich nawozów marketowych, czy to nawet naturalnych, no to jest praktycznie głównym składnikiem jest nawóz, znaczy jest azot. Także no to tutaj z azotem nie ma problemu. Możemy kupić jakiś by-, byle jaki nawóz i to samo, to samo nam zrobi. Nawet możemy zastosować czy tam siarczan amonu pod zakwaszenie, a saletrę amonową, czy, czy coś innego pod kątem tutaj azotu, żeby nam ten krzak bardziej wybujał. Ale no tak jak wcześniej wspominałem, należy z azotem uważać, bo możemy łatwo przenawozić i nam po prostu słońce, tak jak teraz mamy takie upały, nam po prostu liście poprzypala. Będzie to wyglądało tak, że po prostu liść ten dolny, ten górny będzie żółty, ten dolny w tym miejscu, gdzie nam zasłania słońce, będzie zielony, a tu gdzie już jest bezpośrednie działanie słońca, będzie nam po prostu będzie cały przypalony. Także tu będzie objaw za dużej ilości azotu. Także tutaj ja zastosowałem ten Rosasol z dużą zawartością potasu, tak aby akurat owoc był większy. I do tego zastosowałem jeszcze trisiarczan wapnia w formie płynnej. Cena nie jest tania, bo stówkę za dwadzieścia litrów, ale ten nawóz akurat jest na tyle wydajny, że mieszam go akurat z rosasolem i dodaję do, do każdego krzaczka, z tego względu, że owoc czy krzaczek będzie pobierał lepiej wszystkie składniki mineralne z ziemi. Pod to się daje właśnie ten, ten wapń łatwo dostępny. Także tutaj mamy odnośnie ziemi nawożenia. Co do odmian borówki, no to wiadomo, mamy wczesne, średnio wczesne i odmiany późne. Ja z późnych się nie bawiłem, z tego względu, że doradzili mi, że po prostu jak ma będzie lato, będzie mało upalne, to nam po prostu owoc może nie zdążyć ładnie dojrzeć i będzie owoc kwaśny. Także ja tu mam odmiany wczesne i średnio wczesne. Tak jak tutaj mówiłem, wspominałem wcześniej, odmiana Spartan, która jest jedna z najwcześniejszych. Mam Blue Cropa, tak jak tutaj widać. Fajnie na tym, na tym przykładzie. Krzaczek młodszy, krzaczek starszy. Tu dużo więcej owoców na cieńszych pędach, owoce dużo drobniejsze. Tutaj mamy mniej na grubszych pędach, owoce są dużo grubsze. Odmiana ta sama, także tu jest Blue Cropik. Odmiana Chandler, która ma też dość duże owoce, tak jak tutaj widać, tylko jedyny mankament Chandlera jest to, że wszystkie pędy rosną, rosną bardziej na szerokość. Jest więcej zabawy po prostu z prowadzeniem takiego krzaka do góry, także tutaj wszystkie te boczne trzeba będzie wszystko wyodcinać. Jedynie co, no tutaj te, te pionowe, to ja tutaj poprzycinałem, żeby mi się tutaj ładnie to wszystko rozkrzewiło, żeby szedł krzaczek do góry. Tutaj mamy odmianę Hannah's Choice, w tym roku posadzona, tak jak widać, no kolor piękny, zieloniutki. Jeżeli nic jej się nie dzieje. Tu mamy też Chandlera, tak jak widać, wszystkie te, te krzaki rosną bardziej na bok. Tu nie wiem, co to za odmiana jest, ale też ładnie buja.
Co do odmiany wczesnej, to tutaj mamy jeszcze odmiana Hannah's Choice, która też już zaczyna dojrzewać. Owoc, tak jak widać, jest fajny, gruby owoc. I według mnie, tak jak już mówiłem w wcześniejszych filmikach, chyba jest to najsmaczniejsza odmiana borówki amerykańskiej. Bardzo się cieszę, że usłuchałem gościa ze szkółki, który mi polecił tą odmianę, żebym sobie zakupił. Po co dokupiłem jeszcze teraz dwa takie krzaki, bo jest bardzo smaczna. Tu mamy odmianę Duke'a, troszkę późniejsza odmiana. Też fajny, gruby owoc będzie, także Duke'ek dość bujnie rośnie. Tutaj mamy Chandlera, tego, którego mówiłem, że właśnie rosną, tak jak widać, te pędy bardziej na bok. Widać, że ładnie tutaj się buja, też ładny kolor wybarwiony. Nic się z krzakiem nie dzieje, jedynie co no to tylko te mszyce. Ale zastosowałem tutaj te tasiemki, myślę, że mi się tutaj biedronka ściągnie i larwy biedronki zrobią robotę, żeby troszkę ten krzaczek podbujał. Wszystkie tutaj czubki przycinałem, tak aby tutaj się mi ładnie wszystko do, do góry rozkrzewiło. Te boczne krzaki będziemy wszystko, liście będziemy wycinać, tak jak tutaj widzę w tym przykładzie. Krzaczek ucięty, tu już ładnie się tutaj wszystko ładnie rozkrzewia. Tu też by było ładnie, jakby nie ta pieprzona mszyca, która mi tutaj szpeci. Ale myślę, że to kwestia dwóch dni i będziemy mieć sprawę załatwioną. Nie pryskam żadnymi opryskami w tym momencie, bo nie będziemy tutaj chemii jeść. Tu też widać na tym przykładzie poprzycinane, wszystko się ładnie rozkrzewia do góry. Także musimy tego Chandlera pchnąć pionowo. Z Duke'iem nie ma tego problemu. Tak jak widać, dość szybko rośnie. Także tutaj mamy tyle odnośnie odmian. Najbardziej bujające, no to tutaj jestem zadowolony, no to jest Blue Crop, Hannah's Choice. No i ten Duke. Inne odmiany troszkę wolniej rosną. Owoc praktycznie każdy jest smaczny, jedynie Herbert mi nie podeszedł. Tak, mam jednego krzaka. Akurat rośnie w takim w innym miejscu przekopany. No to jego miejsce posadziłem, Hannah's Choice, a tutaj akurat się buja. Bardzo ładnie. Co do teraz mówię przecinania, tak jak nagrałem w wcześniejszym filmiku, tylko czubeczki nas interesują, bo i tak są zniszczone przez mszycę czy przez upał, także możemy poprzecinać, niech nam troszkę się to wszystko ładnie zagęści. Każdym cięciem pamiętajmy, że pobudzamy roślinę do rozkrzewiania, do, do wypuszczania nowych pędów. Tyle w tym momencie do przecinania. Później tylko na jesień skupimy się na wycinaniu tych tutaj oto krzaczków, na których były owoce, bo z tego już nic nie będzie. Wszystkie te krzaczki powycinamy, te koszyczki, czy jak to się nazywa.
I tyle będzie z przycinania jesiennego. Na wiosnę, tam w lutym czy w marcu przeglądniemy nasze pędy, które będą liściowe, które będą owocowe. Troszkę trzeba będzie przerzedzić wszystkie te boczne gałązki, czy te gałązki, które zachodzą jedna za drugą. Trzeba będzie powycinać, tak żeby nam tutaj nie było żadnych uszkodzeń. Na razie trochę się tutaj jest, jest trochę gałęzi pokrzyżowanych, ale to już na wiosnę będzie, tym się zajmiemy. Także tyle odnośnie cięcia, nawożenia. Jeżeli chodzi o nawożenie jesienne, no to tutaj się trzeba, trzeba skupić tylko na potasie, fosforze i żelazie, tak aby nam krzaczek się ładnie tutaj przygotował do zimy, ładnie zakorowił. Nie przycinamy już później, bo z tego względu, że nam znów pobudzimy naszą roślinkę, bo wypuszcza nowe pędy i wszystko nam to mróz po prostu zniszczy i z tego względu mogą się pojawić tam jakieś tam choroby grzybowe, także tego byśmy nie chcieli. Także odnośnie cięcia to tylko tak jak mówiłem, wycinamy tylko te pędy, te krzaczki, na których mieliśmy owoce. Spartan jedna z najsłodszych odmian, ale mówię, tutaj zaraz po chyba Hannah's Choice. Także boróweczka ładnie buja. Tyle odnośnie przycinania. O szkodnika, no to już nagrywałem oddzielny filmik. Teraz to mówię, skupiłem się na, na tych tasiemkach, zobaczę jak to, jak to się sprawdzi. Ponoć skuteczne. Nawieszałem tego trochę. Można byłoby opryskiwać jakoś tam sodą oczyszczoną z wodą, jakimś tam octem, czy tam jakimś tam ekstraktem z czosnku. Ale to już skupię się na, na samych owocach. Jak już tam to, to poniszczy, czy to, to poniszczy. Jedzenie tego najwyżej później. Zobaczymy, jak to będzie. Może akurat ta biedronka zrobi robotę. Nie będziemy mieć tego problemu. Także tyle odnośnie szkodników. Na chorobę też już nie pryskamy. Pryskaliśmy tylko w tym okresie deszczowym, który lało z dwa tygodnie czy więcej, bo z tego względu, że może wtedy się szara pleśń pojawić, antraknoza, czy jakieś zamieranie pędów. Zastosowaliśmy tego switcha, czy tam za to i tyle z, z oprysków grzybowych. Teraz mamy znowu upały, także pamiętajmy tylko o podlewaniu. Fakt faktem borówka też nie będzie rosła w, w błocie, ale co, codziennie czy co drugi dzień można trochę borówki podlać, tak żeby nam nie przesuszyć ziemi. Możemy podlewać albo jak są małe krzaki blisko korzenia, a jak już nam krzaczek już jest troszkę starszy, możemy polewać troszkę coraz dalej, z tego względu, żeby nam pobudzało te korzenie do rozrostu. Jak przekopywałem tego Herberta, szkoda, że nie nagrałem filmika, bo trzeba przyznać, że no rósł dwa lata i korzenie były, przewiduje średnica około pięćdziesiąt do sześćdziesięciu centymetrów, także naprawdę korzenie borówki amerykańskie pod kątem rozrostu na boki, no to zaskakują. W dół to mówię, ze trzydzieści centymetrów, dwadzieścia pięć, ale na szerokość idzie masakrycznie, także bardzo łatwo ją przesuszyć. Także pamiętajmy o tym, teraz mamy, mamy mieć upały, tak żeby nasza boróweczka tej wilgoci trochę dostała. Podlewajmy czy to wieczorem, czy to ranem.
I myślę, że tyle takich spraw podstawowych odnośnie, jeżeli ktoś chce się bawić w sadzenie borówki amerykańskiej. Podstawa to mówię ziemia, delikatne nawożenie, bo borówka no, nie potrzebuje dużo nawozu, różnych specyfików. Delikatnie, tylko tak, żeby troszkę tych składników mineralnych, trochę pierwiastków została i tyle. I woda. I boróweczkę mamy. Tak tutaj widać, bardzo ładną.